Cześć, z tej strony Karolina, kanał Gryffinka.
Oraz Krzysiek.
Chwilę nas nie było, nie robiliśmy na pewno podsumowania listopada.
Października? Listopada.
Teraz podsumowanie grudnia, więc może to po prostu złączmy, zlepmy i zróbmy w jednym. Trochę Wam popowiadamy, co się u nas działo w prywatnym życiu, co oglądaliśmy, w co graliśmy, co planujemy robić. No wiecie, o co chodzi. To może zacznijmy od tego, dlaczego ja generalnie troszeczkę tak się wycofałam po tym, jak udostępniłam na grupie na Facebooku post z zdjęciami. Wylała się na mnie taka fala hejtu, słuchajcie, że ja przez co najmniej tydzień chodziłam zbita jak pies.
Mhm. Wiesz co, może to nie była fala hejtu stricte na ciebie czy na mnie, tylko to była...
<laughs> Tak, tak. No oberwało się mnie, bo się po prostu przelało. <laughs>
Tak, no, te minerały były wszędzie, prawda? No, o dobrej grze się mówi dużo, prawda? A no, tutaj było mówione chyba nieco za dużo. Wszyscy recenzenci o tym mówili niejednokrotnie. Były sesje zdjęciowe, były różne materiały na ten temat i tego było pełno. No a my, lecąc naszym standardowym tokiem, udostępniliśmy unboxing, udostępniliśmy zdjęcia, ale recenzji już nie udostępniliśmy. No bo tyle komentarzy z negatywną treścią, co była pod zdjęciami, to nie chcieliśmy powtórki z rozrywki, wątpliwej rozrywki.
Znaczy ja już powiedziałam Krzyśkowi, że chyba ty będziesz udostępniał, bo ja nie mam do tego nawet nie nerwów, bo to mnie nie zdenerwowało, że byłam wkurzona, tylko mnie to bardziej zestresowało i odbiło się tym, że kurczę, ja łapię, że ktoś ma przesyt i tak dalej, nie?
Mhm.
Ale jednak jak ktoś coś tworzy i poświęca temu czas i jeżeli ktoś dodaje komentarz pod tytułem łapka w czoło, bo znowu ja to widzę i w ogóle, nie wiem, jesteście opłaceni czy coś w tym stylu, no po prostu przykro się robi. Akurat tym bardziej, że no Krzysiek naprawdę się przyłożył, kupiliśmy tę grę, ograliśmy, zrobiliśmy, no taka buba. No i szczerze powiedziawszy, byłam mocno zdemotywowana przez długi czas. A sposób na odreagowanie znalazłam bardzo miły, przemiły i tudzież bardzo konsumpcyjny, jeżeli chodzi o czas. Tudzież odkryłam Netflix ponownie.
Nie no, Netflixa to my już opłacamy od dawien dawna, tylko że
No wiadomo, że mamy, ale on tak sobie leżał, leżał, nawet gdzieś tam Krzysiek po drodze mówił, ej, potrzebny jest nam ten Netflix i ja wtedy z pięściami, co, chcesz mi Netflixa włączyć? Nie.
obudził się we mnie wewnętrzny Janusz.
Tak, Janusz, który za chwilę mi mówi, ej, skoro oglądamy Netflixa, to potrzebny jest nam HBO? Potrzebne, tam są materie. No ale ich nie oglądamy, ale będziemy oglądać. Nie, no, wiecie o co chodzi. To jest Janusz, a ja jestem o tym człowiekiem w naszym związku.
No.
W każdym razie, do czego zmierzam? Poglądaliśmy kilka seriali Marvela, udało się.
Skończyliśmy.
Ale to Wiedźmina pierwsze oglądaliśmy chyba, nie?
Nie, najpierw oglądaliśmy Daredevila, dokończyliśmy, gdzie rzeczywiście te pierwsze odcinki były takie trochę meh, zwłaszcza dla Krzyśka.
Aha, okej. Ja pół sezonu przespałem i mówiłem Karolinie, nie, nie, ja nie śpię. Nie, nie śpię.
A ja tylko szturchałam. Nienawidzę go szturchać o godzinie 11, jak kończymy na przykład, wiecie, odcinek, epizod i ja taka podjarana, co się staje, nie? A patrzę on.
Ej, ale to jest dziwne, ale patrz, bo wszędzie są opinie, że pierwszy sezon Daredevila jest super fajny i tak dalej.
Aha!
A on był nudny, tam się nic nie działo.
Znaczy no, generalnie ten nasz black character, ten Kingpin, no wtedy jeszcze nie Kingpin, bo jeszcze on nie ma nazwiska Kingpina.
Nie. No, Wilson Fisk.
Wilson Fisk jest naszym tutaj, wiecie, tym wrogiem numer jeden. Generalnie jest mruczący Matt Murdock, który, okej, jest trochę wkurzający ze swoim kodeksem, aczkolwiek no jest do przeżycia, generalnie fabuła była całkiem niezła, no i skończyło jak się skończyło, już tak bez spoilerów, tylko tak ogólnie wam powiemy.
Mhm.
No mi się sezon spodobał, Krzysiek był taki do któregoś odcinka taki trochę meh, ale te ostatnie odcinki już były okej, prawda?
Tak.
Kolejną rzeczą, którą trzeba poglądać po Daredevilu, jest Jessica Jones i tutaj szczerze powiedziawszy
Właściwie od pierwszego odcinka to ja siedziałem tak.
i dosyć szybko nam poszło z Jessica Jones.
Mhm.
Tutaj nie było jakichś takich to co, poglądamy jeszcze odcinek? Nie, idę spać, to było umyjemy się i jeszcze oglądamy. No nie?
Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, prawda?
Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Także
W ogóle tutaj postać głównego antagonisty, tego Kilgrave'a, była bardzo fajnie wykreowana.
tak. Przez aktora. No świetnie to wszystko było zrobione.
Mhm.
Zresztą sama Jessica, jej upodobania, to, że ona jest takim właśnie harpaganem, nie? To nie jest laska i lalka Barbie, która jest super ekstra sweet i w ogóle nie będę ci zabijać, bo nie będę ci zabijać, tylko ona jest taka, wiecie, ona chleje, ona wszystko ma w nosie, no generalnie ma na wszystko wywalone.
Jak trzeba komuś przylać w pysk, to przywali w jaja.
Tak. Tak, no to jest Jessica Jones, no i ja bardzo ją szanuję za to. <laughs> Kolejnym serialem w kolejności był Powrót do Daredevila, sezon drugi. Tym razem poznaliśmy Elektrę i
Ale chwila, chwila, Elektra pojawiła się mniej więcej w połowie sezonu po tym, jak zaczęliśmy oglądać.
w czwartym odcinku właściwie, on wcześniej walczył z Jakuzą, Jakuza, prawda?
Tak, po tym jak. Mhm.
Dobrze pamiętam. Z Jakuzą, tak. I po czwartym odcinku musieliśmy przerwać i przejść do Luke'a Cage'a, bo tak powinno się to oglądać. I kolejne cztery odcinki Luke'a Cage'a obejrzeliśmy rzeczywiście, gdzie przez pierwsze trzy
Gdzie pierwsze? <laughs> To była nuda. Powtórka, powtórka, powtórka z rozrywki, jeśli chodzi o pierwszy sezon Daredevila.
spałam. Ja spałam.
Nie chciałbym wyjść tutaj nieco na rasistę czy coś w tym stylu, ale serial Luke Cage jest serialem takim typowo murzyńskim.
Ale to jest mega spoko, że oni właśnie ten klimat właśnie ludzi czarnoskórych zachowali.
Mhm.
Ten soul, te takie powiedzonka, to ocieka tym klimatem, to jest mega spoko, tylko te pierwsze trzy.
Tak. Ale to też trzeba lubić, ale to też trzeba lubić ten klimat, bo taka muzyka jazzowa, raperska nie każdemu odpowiada.
Tak.
I też spotkałem się z opiniami w internecie, że to może być słabe, a nam wbrew pozorom bardzo się to spodobało.
Trzy odcinki pierwsze rzeczywiście była zmła i szczerze przy trzecim odcinku to ja spałam, co ja nigdy nie śpię na serialach, ja praktycznie spałam. I jak wszedł czwarty odcinek, który jednak był nieco...
A może nie będziemy mówić, co się działo w tych odcinkach.
Nie no jasne, on po prostu był nieco inny od tamtej trójki, to już było takie, o kurde, w końcu coś dobrego.
Mhm.
Ale wtedy trzeba było wrócić do Daredevila. <laughs> Wróciliśmy do Daredevila, tak, poznaliśmy rzeczywiście naszą Elektrę. Ogarnęliśmy, co się stało i co się działo w młodości Matta Murdocka. Matt Murdock dalej kierował się swoim własnym kodeksem wymierzania sprawiedliwości, co było takie wkurzające dla mnie.
Ale sprawę ratowała Elektra.
Tak, no i oczywiście poznaliśmy Punishera. Mamy tutaj właśnie kilka nowych postaci wykreowanych przez aktorów w bardzo fajny sposób. Mega byłam zaciekawiona. Oglądamy, oglądamy. Ciach, trzeba było przerwać i znowu wrócić do Luke'a Cage'a. Znowu poglądaliśmy ileś tam odcinków Luke'a Cage'a.
Mhm.
Wróciliśmy na dwa ostatnie odcinki Daredevila. Zakończyliśmy Daredevila, wróciliśmy do Luke'a Cage'a. Ale tak, ja tego bardzo pilnowałam.
Aż tak skakaliśmy?
Teraz jesteśmy na etapie Iron Fist, gdzie opinie ma bardzo słabe. Powiedziałabym, że takie dla fanów, tak, ale
Wręcz każą pomijać ten serial. Każą tego nie oglądać. Tylko i wyłącznie dla zagorzałych fanów. Ile oglądaliśmy? 2, 3 odcinki?
2,5 chyba.
2,5 odcinka?
2,5 i szczerze, no dobra, no bywały ciekawsze rzeczy, tak? No ale idąc tokiem rozumowania i przestawiając się na tryb, 4 odcinki będą takie, a kolejna będzie spoko, jestem w stanie to...
To nie jest tak, że mamy cały sezon oglądać?
Za 13 odcinków. On nie był zły, chociaż no widziałam lepsze rzeczy, po prostu. Nie? Oglądamy, bo oglądamy. W sumie okej, jest tam kilka nawiązań do seriali, które poglądaliśmy do tej pory z Marvela, czyli właśnie ten Daredevil, Jessica i Luke.
Jeszcze ten swoisty łącznik pomiędzy tymi wszystkimi serialami. Chodzi mi tutaj o pielęgniarkę Claire Temple. Dobrze powiedziałem, wymówiłem?
Claire.
Claire.
Lubię ją. Ale. Nasze święta nie mogły przebiec inaczej, aniżeli nie oglądanie, no wiecie czego, nie? No przecież my tego Wiedźmina też zjedliśmy chyba w 3 czy 4 dni. No.
Czekaj, ja tutaj teraz się przybliżę do mikrofonu i zrobię takie... Fuck.
Wiele czytałam opinii negatywnych. Z wieloma się nie zgadzam. Oczywiście większość rzeczy mi się podobała. Są jakieś takie aspekty i fabularne, i trochę zawalili technicy, i trochę zawalił, myślę, reżyser. No ale jako ogół, jako mój ogólny odbiór, to jestem mega na plus i naszą kolendą w tym roku było Toss a coin to your Witcher, no przecież, prawda? I po polsku, i po angielsku, więc wiecie. Ja jestem po dwóch opowiadaniach, więc jak jakiś odcinek, jakiś epizod czymś się zaczynał, to ja już wiedziałam, co tam będzie, więc to nie jest tak, że były jakieś mega różnice między jednym a drugim, skoro ja pamiętałam główny plot, a czytałam to rok temu, półtorej roku temu, jakoś tak.
Mhm. A teraz sobie odświeżasz.
No teraz lecę z sagą, żeby, wiecie, no, ogarnąć, co będzie za chwilę, a kolejny sezon dopiero w 2021, więc chciałabym być do przodu i jakby być nastawioną na to, co może się wydarzyć, licząc na to, że jednak scenarzyści, reżyser pójdą jednak w tym duchu takim książkowym, będą się trzymać tego, co się dzieje w książce.
Dobrze by było, żeby też sobie wzięli do serca opinię widzów, bo to dla nich właściwie robią ten serial i to z tym powinni się najbardziej liczyć, żeby tych odbiorców było jak najwięcej, jak najbardziej ich zadowolić. Chociaż dzięki temu serialowi gra Wiedźmin Dziki Gon, Wiedźmin 3, tak w skrócie mówiąc, przeżywa swój swoisty renesans, bo gdzieś przeczytałem taki artykuł, że w tej chwili na Steamie grało więcej graczy, aniżeli w dniu premiery. Także to też chyba pewnego rodzaju sukces, prawda?
No już właśnie.
Książki Sapkowskiego podbijają, a właściwie to podbiły listy sprzedażowe na Amazonie. To też jest no, sukces właściwie Wiedźmina, nie? Tak się rozreklamować.
Nie udało nam się wybrać do kina na Star Wars. Już miałam mówić Star Wars. <laughs> Nie udało nam się niestety wybrać do kina. Może się uda teraz, u nas będą ferie niedługo, więc może się uda.
No,
Nie widzieliśmy też serialu, bo z tego co wiem, on nie jest legalnie dostępny w Polsce.
no ale... Mhm.
Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie i dajcie mi odnośnik, <laughs> gdzie możemy go dostać legalnie.
A nawet jeśli jest, to musielibyśmy opłacić nową platformę.
Disney Platform, nie?
Tak.
Czy coś w tym stylu Disney World, Disney Channel, Disney Plus, nie wiem, coś w tym stylu Disney.
Disney, a nie Disney Plus? A nie, Disney Plus to chyba są bajki. Nie wiem, nieważne, ale coś z Disneyem musielibyśmy sobie dodatkowo płacić.
I jeżeli jest gdzieś legalnie, no to wiecie, podlinkujcie nam na dole, bo ja generalnie jestem mega ciekawa, co to, jak to tam. Oczywiście, no wszyscy wiemy, że tam jest Baby Yoda, no bo Baby Yoda zapanował.
Wiesz co, coś teraz zrobię.
No.
Jeżeli macie nielegalne źródła, to też dajcie.
No ja jestem legalnym człowiekiem, legalnym obywatelem, chcę opłacić to, co oglądam.
W legalnym związku!
Już teraz w legalnym związku!
<laughs>
Tak! Chcę wszystko na legalu robić, tak? Tak, tak, tak? Stawiasz się? Jeżeli chodzi o gry, to raczej w jakieś takie turbo ciężkie tytuły nie udało się zagrać, chociaż mam teraz plan, jak mały poszedł do żłobka, bo w ogóle to nasz mały jest w żłobku teraz. Aktualnie teraz jest w żłobku, dlatego mogę swobodnie mówić, nie myśląc o tym, że mogę go wybudzić, więc jest super ekstra, bo się jest Krzyczę!
Krzyknij coś.
Mały jest w żołbku! Nie graliśmy w nic takiego jakiegoś turbo ciężkiego, tak jak mówiłam, ale teraz będą te ferie, więc może się uda rzeczywiście coś ogarnąć, do czegoś bardziej przysiąść, będę miała troszeczkę więcej czasu na jakieś dłuższe instrukcje, więc mam nadzieję, że tutaj wjedziemy chociażby z Trismegistusem.
Mhm. Próbowaliśmy do niego zasiąść, ale...
To było o 23 w nocy, więc troszeczkę nas pokonała instrukcja, <laughs> szczerze powiedziawszy. Ale tak jak mówię, no jak będę o świeżej głowie, o godzinie powiedzmy 10-11 siądę do instrukcji, to powinno się udać. Mamy jeszcze stworologię z takich większych tytułów, które wsparliśmy i przyszło jakiś czas temu do nas.
Mhm.
No i przyjdzie prawdopodobnie nasz spóźniony prezent ślubny od naszej przyjaciółki. I to będzie Bitwa o Hogwart, więc też będę chciała, żeby to rzeczywiście pojawiło się dosyć szybko na kanale.
Bitwa o Hogwart.
Chociaż wiem, że recenzenci to już mają, więc nie będziemy pierwsi. Znowu.
Mhm, mhm.
A później znowu się wyleje wiadro pomyj na mnie.
Może nie.
Miejmy nadzieję.
W Smyku jeszcze była fajna promocja na grę Cry Havoc i udało mi się ją zakupić. Ona kosztowała chyba coś 80-90 zł.
Jeszcze się pochwal Forum Trajanum, które też kupiłeś.
O, Forum Trajanum też udało mi się kupić na Muve. Chciałem wtedy jeszcze dokupić Ashes, Odrodzeni z popiołów, tak żeby po prostu było albo na prezent, albo na jakiś konkurs, bo była naprawdę w bardzo fajnej cenie, chyba coś około 40 zł, a może nawet mniej, ale niestety otrzymałem maila, że zapasy magazynowe zostały wyczerpane i muszą przerobić moje zamówienie, więc przyszło samo Forum Trajanum.
Ashes. Udało nam się rozwiązać pierwszą sprawę detektywa, zagadki, nie, zbrodnie LA.
Tak, tak.
Jesteśmy po pierwszej sprawie. I tak, jeżeli chodzi o moje odczucia, to powiem Wam, że chyba bardziej się wkręciłam przy pierwszej części. Chociaż tutaj ten klimat lat 80., zwłaszcza jak sobie, wiecie, co sobie puściliśmy. Jak jesteście gamerami w naszym wieku, to powinniście kojarzyć V-Rock z Vice City.
GTA Vice City. <laughs>
<laughs> Oczywiście tutaj chociażby patrzenie na kamery jest wyłączone, no bo to są lata 80., czy też szperanie w archiwum, w sensie no nie ma takiej bazy, do której moglibyśmy się odnosić, bo tutaj no, mamy lata 80., bazujemy na tym, co widzimy.
Nie mamy tak na dobrą sprawę dostępu do internetów, więc wszystkich rzeczy musimy dowiadywać się własnoręcznie. Czasami nawet nie możemy porozmawiać telefonicznie z kimś, tylko musimy do delikwenta jechać osobiście i wtedy go przepytać.
Nie należy się uprzedzać, tak mi się wydaje. Zagramy jeszcze te dwie sprawy, rozwiążemy te dwie sprawy i powiemy Wam bez spoilerów oczywiście, jakie są nasze wrażenia i troszeczkę może to porównamy do podstawowej wersji, która wyszła w zeszłym roku.
Jasne, jak najbardziej. Mhm.
Nie w zeszłym, jeszcze więcej, bo ja dostałam ją pod choinkę, ale nie w 2019, tylko w 2018, to znaczy, że ona była w 2018. W tym roku pod choinkę!
Brawo. Jesteś detektywem, wydedukowałaś.
W tym roku pod choinkę dostałam Lego. To zawsze Krzysztof dostaje Lego, a w tym roku dla odmiany to ja dostałam Lego.
Dla odmiany. Wiecie co? Ja jestem w takiej trochę nieco upierdliwej sytuacji, bo Karolina ma tak, ma urodziny w grudniu, dodatkowo są Mikołajki, no i jeszcze choinka. No to są 3 prezenty dla Karoliny trzeba zorganizować w samym grudniu. Więc
Nie musisz.
Spróbowałbym. <laughs> Więc tak, dostała dwa praktyczne prezenty, a trzecim prezentem mogła być pierdoła.
<laughs> Nie musisz. <laughs>
A tą pierdołą właśnie było Lego. A jakie, to już może Wam Karolina opowie.
To jest wielka sala z Hogwartu. No wiadomo, że ten wielki, wielki Hogwart to jest w ogóle zestaw, który kosztuje około 2000 pewnie, nie?
Wiesz co, nawet nie chcę myśleć o tej cenie.
Tak, także dostałam największy zestaw z możliwych, tych małych. W sensie największy z tych podstawowych, tak? Dobrze kojarzę? Tak. Więc teraz możemy rozwijać ten zestaw i dokupywać kolejne rzeczy.
Mhm.
Tam chyba jest wierzba bijąca chociażby.
Tak, jest wieża zegarowa. Możemy dokupić chatkę Hagrida, żeby gdzieś tam sobie z boku stała.
Chciałabym w ogóle sobie zorganizować miejsce gdzieś na komodzie, gdzieś coś, nie? Żeby zrobić takie Harry Potterowe w ogóle półeczkę, tudzież właśnie szafeczkę z Harrym Potterem, ale wiem, że muszę to zrobić na wysokości, bo małe łapki sięgają po wszystko, więc póki co wszystkie moje książki, jakieś takie gadżety są upchnięte tak na okej, ale na takiej, no takiej, nie?
Mhm.
Na regale. I mam dosyć ograniczone pole manewru, jeżeli chodzi o układanie czegokolwiek tam, w środku.
Zamek tam nie wejdzie.
Nie wejdzie, więc no <laughs> muszę wymyślić coś innego rzeczywiście.
<laughs>
No ale jest to w planach, więc bardzo będę chciała sobie rozwijać swój własny zestaw Harry'ego Pottera. W ogóle mamy taką niepisaną tradycję już drugi rok, że na Sylwestra, skoro i tak nigdzie nie wychodzimy, no bo <laughs> dorosłość.
Mhm. Za tą ścianą zwykle śpi taki mały gałgan, który nie pozwala nam opuścić naszych czterech kątów.
Tak, dokładnie. Wkurzamy się, ja się wkurzam na fajerwerki, bo mogą obudzić gałgana, już nawet nie wspomnę o tym, jak zwierzaki się boją, no ale ja jestem, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, no mocno nakręcona.
A wspomniałaś, co budowaliśmy w zeszłym roku? W zeszłym roku budowaliśmy BB-8.
BB-8, tak! Zdobyliśmy go na bardzo fajnej promocji w Lidlu za 200 zł.
200 czy 230, 250?
200. 200. 200, 199 zł, bo normalnie można było go kupić za jakieś 300-400 zł.
No. Serio?
Ja w ogóle Krzyśkowi kupiłam wtedy porga pod choinkę i ja się zastanawiałam, <laughs> czy mu kupić BB-8 czy porga i takie kurde, które fajniejsze, nie no, wezmę mu porga, bo mówił, że mu się podoba. A później znaleźliśmy tego BB-8 w Lidlu spod takiej cenie, bo to były wyprzedaże właśnie poświąteczne, bo on normalnie był za 400, a dorwaliśmy za 200 i to było takie wygraliśmy życie.
Mhm. Z rzeczy takich czysto technicznych mogliście pewnie zauważyć, że Neuroshima Hex, a właściwie nasze potyczki, mają nieco inny kadr. Dzieje się tak za sprawą naszego nowego statywu, który kupiliśmy. No, nie kosztował on mało, ale robi swoją robotę i wykorzystuje go nie tylko do nagrywania potyczek, ale też do robienia zdjęć. Mianowicie ma on łamaną kolumnę. Można tą belkę, jak statyw stoi sobie tak na tym trójnogu, prawda? Można tą belkę centralną sobie wysunąć i ją tak położyć płasko.
No złamać ją, złamać.
No, złamać. Naprawdę mało statywów fotograficznych na rynku oferuje taką funkcję.
No, ja się uparłem na taki model, Karolina słuchała o statywie już pewnie od dobrych 2 miesięcy, aż w końcu przywykła do tego statywu. No i zamówiłem.
To mniej więcej ja tak się urabiam z chustami. Jak chcę kolejną chustę, to wiecie, muszę go urobić przez miesiąc, a później już ją sobie kupię i wiem, że nie będzie zły, nie?
Tak.
Hej, you! W końcu się pokazałeś!
Cześć, Czarna Buko.
A co w styczniu? Ja na pewno będę chciała dokończyć Krew Elfów. A, bo w ogóle udało mi się dokończyć Martina, tego Wam pewnie nie powiedziałam i muszę przyznać, że ostatnie kilka rozdziałów było takie mech, że ledwo przez to przebrnęłam, bez kitu. No, działam z Wiedźminem, ty chyba dalej nie dokończyłeś tej książki, którą czytasz, tego Stalkera.
Nie dokończyłem.
Trochę pograłeś w Wiedźmina w sumie przez przerwę świąteczną.
No, przeszedłem chyba na liczniku postępu chyba ruszyło coś około 5%, także to całkiem sporo.
<laughs> Jak na ciebie? Ogrom. Także czekajcie na kolejne materiały, postaramy się je w miarę regularnie wrzucać. Może teraz właśnie jak będzie trochę więcej czasu, jednak jak mały będzie w przedszkolu, chociaż w żłobku. Chociaż ty wtedy jesteś w pracy, więc też trochę do kitu, bo to Krzysiek odpowiada za wszelkie techniczne rzeczy, czy zdjęcia, obróbkę zdjęć, czy już taką ostateczną obróbkę materiału, bo ja ją tylko tak ciacham, tak po prostu ją ciacham.
A ja biorę i szlifuję.
A Krzyś to dopieszcza, no, także to wszystko stoi po stronie Krzyśka, miejmy nadzieję, że jakoś prędzej to pójdzie. No ale jak ja rano pociacham, bo będę miała czas, no to wtedy ty będziesz miał materiał, nie? Na wieczór.
Mhm.
Tak, tak wygląda <laughs> życie recenzenta i youtubera. Słuchajcie, koniecznie piszcie, co robiliście przez święta, co robiliście na Sylwestra, w co graliście na Sylwestra.
Jakie prezenty dostaliście pod choinkę?
Uuu, jakie gry planszowe znaleźliście pod choinką. Podzielcie się z nami waszymi przemyśleniami na temat właśnie tych gier, jeżeli rzeczywiście coś dostaliście. U nas będą nowości, mamy trochę rzeczy jeszcze z tamtego roku, co poprzychodziły, także będziemy je tutaj wrzucać. Bardzo bym chciała właśnie zrobić Trismegistusa. Nie wiem, czy się uda zrobić Stworologię jeszcze w tym miesiącu, bo to jest druga duża gra, więc no nie wiem, zobaczymy.
Mhm.
Jeżeli czas pozwoli, no to oczywiście, ale jeszcze trzeba zorganizować ekipę, z którą można w cokolwiek zagrać, a wierzcie mi, że no ciężko jest zorganizować ludzi. No bez kitu, takich, którzy się nie zmęczą, którzy siądą, pograją. Mamy kilka takich osób, ale mieszkają dobre 60 km od nas. Zachęcamy Was do komentowania, do subskrypcji. Oczywiście zostawcie trochę miłości pod spodem, zostawcie łapkę w górę. No wiecie, o co chodzi. A my pomału się żegnamy. Życzymy Wam miłego dnia. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.
No to cześć.